Cześć, drodzy widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj druga część ósmej serii sto równa się X. Po pierwszym odcinku, mimo wielkich nadziei i wielkich zdrapek, zostało tylko dwadzieścia złotych. Zgodnie z propozycją jednej widzki zainwestowałam w zdrapki z datą urodzenia. Jest to moja data urodzenia, czyli dwudziestego czwartego września. Postawiłam na ekstra linię. Widzka zaproponowała mi, aby skorzystać z daty urodzenia swojej i męża, ale że chciałam postawić na zdrapki za dziesięć złotych, no to mogłam zrealizować dzisiaj tylko jedną datę, także robimy z odcinek z moją datą i ekstra linię. Trzymajcie kciuki, żeby dwadzieścia złotych się pomnożyło, albo żeby wpadło cokolwiek. Chciałabym, by mógł się odbyć jeszcze kolejny odcinek serii, co najmniej jeden. Więc musi tutaj dzisiaj coś wpaść. Zaczynamy od dziewiątki. Szukamy klapek i ptaka. I już widzę, że sporo jest tych symboli, także całkiem miły początek. Ok. Naprawdę bardzo dużo klapek. Ptaszków też. Dobra. Dalej kości i motyl. Kości i motyl. Motylki jakieś są. A kości chyba nie ma wcale. Biedronka i kwiat. Zapraszam do subskrypcji. Do siedmiuset subskrypcji już zostało naprawdę malutko. A rywalizacja zdrapek za dziesięć złotych czeka. To był jeszcze motyl. Dzwon i parasol. Jest dzwon, trzymajcie kciuki za sakwę. Ok. Jest tutaj parasol. I nie widzę więcej. Łódź i lody. Lody są, trzymajcie kciuki za okulary, za rolki. Łódka, łódka.
Mhm. Tu są jeszcze lody. Dwie łodzie. Ok. Piłka księżyc. Piłeczka jest tutaj. Za czapkę też trzymajcie kciuki w takim razie. Jest jeszcze piłka. Księżyc, rolki też by się przydały. No ładnie się tutaj wszystko układa. Nie wiem, czy to dobry znak, zaraz się okaże. Gwiazda, wiatrak. Serduszko by dało linię. Klucz by dał linię. Gwiazdy. Dobra. Tu jest gwiazda jeszcze. Okej. Musiałam zrobić małą pauzę, ale jestem. Leżak popcorn. No nie wiem, czy te symbole w ogóle tutaj były. Nie widzę żadnego z nich. Rower i słoń. Tu jest rower. Jeszcze jeden słoń. Ok. Korona i tęcza. Korona jest. Tęcza. Tęcza. Mm. Ok, tyle. Krab i diament. No nie ma. Arbuz i balony. To co tak ładnie się zaczęło, a teraz jednak zdrapka się buntuje. Cytryna i podkowa. Podkowa, cytryna. Kurczę, niestety zdrapka zrobiła nadzieję, a jest pusta. Zobaczymy, jak dzień urodzenia, czy dwudziestka czwórka coś da. No, emocje rosną. Szukamy. Księżyc, wiatrak. No. Gdzie te symbole? Tu jest jakiś księżyc. Wiatrak.
Tu jeszcze wiatrak. No cóż, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Tamta się zaczęła pięknie, a skończyła się bardzo marnie. Oby tutaj było inaczej. W ogóle może zauważyliście, że obie zdrapki są z innych paczek. Bo w pierwszym miejscu nie znalazłam dziewiątki i musiałam iść gdzie indziej. Dalej kwiat i diament. O, są obok siebie, także poproszę leżak z kwiatuszek, diament, gwiazda, korona. Tu był kwiat. No, dobra, tu są jakieś gwiazdy, korona. Trzymajcie kciuki za cytrynę. Parasol, piłka. Jest parasolka. Chyba nie ma więcej. Kości podkowa. Kości jakieś są i podkowa. Łódź i tęcza. Łódka jest, trzymajcie kciuki za rolki. O, była parasol. Łódź, tęcza. Okulary by się przydały. Moneta, leżak. O, jest leżak, także był kwiat, jest diament i leżak. Super, będzie trzeci odcinek serii. Ulżyło mi naprawdę. I patrzymy, czy coś jeszcze przybędzie. Leżak, leżak, moneta. Ale fajnie. Popcorn, czapka. Czapka jest. Tęcza była.
Ok, to chyba tyle. Serce, klucz. Sporo kluczyków. Ok. Dzwon i rower. Dobra. Balony, arbuz. No jakieś są, ale jedne. I ostatnie dwa symbole. Sakwa i krab. Krabik. Tu był arbuz. No, chyba tyle. A jeszcze tu krab. Sprawdzę, czy nic nie przegapiłam i wracam. Ok, jestem, wydaje mi się, że nic, także sprawdzamy, co jest pod tą jedną linią. Byłoby fajnie, gdyby było więcej niż dziesięć. A jest, no jest dziesięć. Ale jest C C C. Także wkład dwadzieścia złotych, wygrana dziesięć. Bardzo dziękuję za propozycję, bo jest trzeci odcinek, więc propozycja bardzo udana. No i trzeci odcinek będzie za dziesięć złotych. Myślę, że pójdę w dwie zdrapki po pięć złotych z datą urodzenia, tym razem mojego męża. Trzymajcie kciuki, żeby seria trwała jak najdłużej i dziękuję, że dzisiaj zajrzeliście. Mam nadzieję, że mimo wszystko podobało się i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa, kochani.